Przegraliście królestwo w pokera. <laughs> Są ostatnie słowa.
Nie żałuję. Miałem fula na asach.
Powtórz to!
Powtórz to! <laughs> Najlepszy zegarek na świecie!
Dzień dobry, królowie! Dziś...
Wyjdź, potworze! Jestem gotów na moją zemstę. Bez przerwy słyszę, jak on ze mnie sobie kpi.
Z kucharni!
Przestań kpić, wewnętrzny Masonie!
Dobra, skoro się użalasz, użyję zegarka, by poderwać Mikaelę. Ciągle i ciągle od nowa, aż wreszcie się zakocha.
A ja nie mogę się doczekać, kiedy poniżę Masona. Ciągle i ciągle od nowa.
Dlaczego tak zacierasz ręce?
O, balsam wcieram. Też chcesz?
Powtórz to!
Powtórz to!